A my wysłaliśmy do tych instytucji w przypadku zgonu lub powikłań by dzieci odpowiadali karnie. I dyrektorzy, taki Związek Nauczycielstwa Polskiego się też to włączył i oni powiedzieli, że po prostu nie ma takich podstaw, żebyśmy mogli szczepić dzieci i brać odpowiedzialność, bo chcieli, żeby dyrektorzy szkół czy nauczyciele, wychowawcy brali udział. Nie. Decyzję musi podjąć rodzic. Żaden nauczyciel, żaden dyrektor szkoły nie może wykonać bez zgody rodzica z żadnej czynności medycznej na dziecku. Także rodzice, nie musicie pytać, po prostu niech spróbuje. Dyrektor jakąkolwiek czynność medyczną, przebadanie dziecka pod kątem przydatności, tam, bo nie macie takiego prawa, żaden nauczyciel nie ma, żaden dyrektor. Po prostu jeżeli takie coś wykona jakąkolwiek czynność, 2 lata pozbawienia wolności. Od razu dzwonicie do mnie, prokuratura, PAH, imię, nazwisko, pan dyrektor zaczął badać moje dziecko. Kazał przebadać, dziecko nie wyraża zgody, ja nie wyrażam zgody, żeby jakaś pielęgniarka czy higienistka badała moje dziecko. Nie ma takiej opcji, po prostu nie ma. Nie, to są karalne <laughs> rzeczy.